W tym odcinku podejmuję się kolejnych sześciu wyzwań z okazji moich urodzin. Ostatni odcinek jest przypięty gdzieś na ekranie. I co? Bez przedłużania lećmy do pierwszego, czyli walki z bossem. Otwieramy siódmą próbę. Proszę przeczytać.
Musisz teraz uważać, rycerzu dzielny. Za rogiem czeka cię bój bezczelny. Sprawdzić możesz swe siły w tej walce. Walcz dzielnie, aby nie były to śmieszne tańce. Gotowy jesteś? Mam taką nadzieję. Twój pierwszy boss już czeka na ciebie.
Co to jest?
<laughs>
Widzę bossa.
Widzisz bossa?
No.
Boisz się? O nie! On już się szykuje!
Co teraz?
Musisz wygrać z Guziorem w koszykówkę.
O nie.
Tylko w taki sposób możesz przejść do następnej próby.
Witaj, przybyszu. Co cię do mnie sprowadza?
A! <laughs> Ja mam mówić. E, e, czekaj, bo się zmęczyłem. Muszę cię pokonać w koszykówkę.
Czeka cię bose wyzwanie. Musisz pokonać mnie w grę dwadzieścia jeden.
Jestem gotów.
Ściągaj buty.
Czemu?
To wyzwanie możesz ukończyć tylko boso.
<laughs>
No dobra. Włosy.
Dalej, już. Zaczynaj.
Boss.
Oj, tak. Ten stylu. Czekaj.
Idzie ci lepiej niż myślałem.
Ojej.
Zwą mnie bosym bossem.
Glitch.
Masz cela jak baba z wesela. Tak, wygrałem po raz kolejny. Niepokonany. Tracisz życie.
No to co jeszcze raz?
Może następnym razem pójdzie ci lepiej. Dalej, już. Zaczynaj.
Sześciu.
Już dwa serduszka. Pozostało osiem.
Ostatni rzut. dziewiętnaście do czterech. Bossy boss zostanie pokonany. Nie! sześć. dziewiętnaście do dwunastu. Ostatni rzut. Tak.
Yeah!
Jakim cudem?
<laughs>
Możliwe, przegrałem. Gratuluję ci odwagi i tego zwycięstwa.
Dziękuję, bossy bossie.
Bossy boss stał się naszym sprzymierzeńcem.
No.
Przychodzę na waszą stronę.
Następne zadanie czeka na ciebie w miejscu, które ma wielkie znaczenie, bowiem to tam słynny śpiewak polski zaśpiewał o woku, który przywiózł do Polski. Miejsce to mieszkalne, lecz otoczone zielenią. Leć tam prędko, bo twoje losy się odmienią.
Wiem gdzie. <laughs> Jesteśmy na miejscu. Próba ósma. Wskazówka nie była przypadkowa. Wok to wcale nie rzecz losowa. Sporządzić eliksir musisz, wok hard przypominający, za dziesięć paciorków w kopercie się znajdujący. Płyn może być z dwóch, trzech tysiąca składników, jednak zgodność musi być barwników. Przelej do flakonu starannie bez rozprysku i baw się jak Liliadi <laughs> na teledysku.
Nie w kopercie, a w sakiewce, <laughs> bo się pomyliłam.
Dobrze. Muszę skorzystać z ekwipunku.
Jak ty to głęboko <laughs> chowasz, że tak zawsze szukasz?
Chodźcie za mną. Dobrze. Mamy dziesięć złotych.
Tylko że jest jedno ale. Nie może kupić takiej fanty fioletowej, bo to by było za proste, bo ma zrobić właśnie taki kolor. Więc powodzenia.
Zdecydujemy się na osi niebieskie i takie czerwone. Bo jak wiadomo, czerwony plus niebieski to fioletowy. Miejmy nadzieję, że wyjdzie.
Myślę, że może się udać.
Wyszła suma siedem przecinek siedemdziesiąt dziewięć paciorków. Musimy uzyskać kolor fioletowy. W tym będziemy mieszać.
W tobie?
Mmm, dobre. Iga zna się na rzeczy. Tutaj baza.
Coś się dzieje.
Jest chyba lepiej jest, nie?
Tak.
To już jest taki fioletowy, ale możemy jeszcze dolać.
Weź oddech.
Dolewamy jeszcze. Myślę, że jest fioletowy. Jest fioletowe. Nie wiem, czy widać.
Widać, widać.
Ale jest
A dobre?
gorsze. <laughs>
Psy płyną to Polski. Psy płyną Do Polski.
Na telefon do Karola została wysłana podpowiedź, taki trochę rebus dotyczący kolejnej lokalizacji.
No domyślam się, że chodzi o plac zabaw e, ze statkiem. Tylko nie mogę sobie przypomnieć, gdzie... <laughs> Wiem, gdzie to było. Wiem, gdzie to było. Dobra, dotarliśmy na miejsce.
Tak.
Próba dziewiąta. Oto czeka cię rzecz okrutnie trudna. Jeśli przegrasz, szykowana będzie trumna. Staniesz oko w oko ze swym największym wrogiem. Powodzenia, rycerzu. Z Bogiem. I co? Co?
Nie miałeś szalika, więc musiałam improwizować. Idziemy przed siebie. Środek. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem.
<laughs> Kurde.
I ostatni. Dziesiąty.
Zgubiłem buty.
O. Co to jest?
Statek. Chodź.
Mam siadać?
Tak.
<laughs> O nie! <laughs> O nie! I mam w to wygrać. Olga kiedyś mi kupiła dobre tę grę i nie umiem w nią wygrywać.
Co więcej, Karol tej gry nienawidzi.
Nie lubię jej, no.
Więc dlatego w nią grasz w urodziny.
<laughs> Też mi chyba ją na urodziny w ogóle kupiłaś.
Tak.
Polega na tym, że są obrazki. Jak jest jakiś obrazek tu, to muszę powiedzieć ten sam, co jest tu i tu. I wtedy dobieram tą kartę do siebie. Czyli w tym przypadku jabłko.
Jabłko i usta.
A Olga ma usta, więc Olga mówi usta. I kto zbierze więcej tych czyichś, tych, tych, to wygrywa.
Możemy zrobić na to, w której ja jestem słabsza. Trzy, cztery. Ogień. Ogień.
Smok. Iglo. Iglo.
Kostka lodu.
Kurde, miałem już. Duch. Smok. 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 Ręka.
Koń, koń. Klucz wiolinowy.
Ser.
Cel!
Yin-yang. <laughs> Ile miałeś? Dwa?
Dwa.
<laughs> Już myślałem, że po mnie. <laughs>
Pokonałeś. Nawet nie wykorzystując serduszka.
No, myślałem, że tu umrę.
Jestem w szoku. To jest twój dobry dzień.
Tak jest. A co teraz? Mistrzu gry.
Podpowiedź do następnej lokalizacji. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i poprzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata.
Czyli, czyli ten park tam.
Park Szymborski.
Okay. Znajdujemy się w parku Wisławy Szymborskiej. Tutaj znajduje się mural z tym wierszem, który był w poprzedniej wskazówce. Próba dziesiąta. Gdzieś w tym miejscu rozsypały się wyrazy. Pozbierać je musisz bez żadnej skazy. Teraz sensu nie mają za wiele, więc musisz stanąć na ich czele i stworzyć przepiękny wiersz z nich zebrany, sześć wersów i otworzą się kolejnego zadania bramy. Chodzi o tamte? <laughs> Okej. To chodźcie za mną. Więc tu jak widać znajdują się wyrazy. I mam ile? Sześć?
Sześć wersów. Po prostu, żeby były w nich.
Okej.
Dam ci kartkę już.
Dobrze. Już mam kartkę, więc teraz, żeby ją zapełnić, skorzystam ze swojego ekwipunku. Hmm. Wiersz pod tytułem Wąż wodny jest gotowy. Wąż wodny jest groźny, chociaż jest mały. Jest na tyle podły, że gryzie ludzi w pały. Oślizgły pełznie cicho nad rzeką. Gdy cię ugryzie, zostaniesz kaleką. Wspólnymi siłami <laughs> napisany. Następna kartka, jedenasta już. Próba jedenasta. Czy jesteś prawdziwym rycerzem? Czy władać potrafisz bronią i pancerzem? Czy bój stoczyć potrafisz odważnie? Czy może z zawodów o honor kpisz nierozważnie? Przed tobą turniej o rycerską dumę. Weź broń swą i ukaż swoją chlubę. <laughs> Wow!
Dawaj! Musimy dobić do dwudziestu trzech, tak jak są urodziny Karola.
No ale to łatwo. W sensie odbijać do siebie paletkami.
A później z guzierem. czterdzieści siedem.
Wow! Oki, cztery siedem. <laughs>
Ale że to przyjąłeś?
Dobra, możesz mówić.
<laughs> Ostatnia próba. Koniec zaraz. dwanaście. Odpakowujemy. Próba dwunasta. Oto ostatnia próba, wojowniku młody, najcięższa ze wszystkich. Zawiały aż chłody. Nikt ci tego zadania nie uprości, to będzie test twej osobowości. Przeszedłeś już jedenaście ciężkich misji. Pora na nagrodę bez dygresji. Wejdź do budynku przed tobą się znajdującego i poproś, i poproś o napój bogów tam pracującego. Fajne. <laughs> Mam, po mam powiedzieć napój bogów?
Dasz radę to zrobić?
Tak?
Tak.
A nie bubble tea?
Nie.
Okej, dobrze. Dam radę to zrobić.
Idzie.
Jest.
Tada!
<laughs>
<laughs>
Ech.
Ach.
No, się uśmiechnęła śmiesznie.
Przeszedłeś już swoich dwanaście prób.
Czekaj, bo mam problem.
Przeszedłeś już swoich dwanaście prób, więc mamy dla ciebie
Dyplom dla, <laughs> dla mnie. <laughs> Dziękuję. I teraz muzyczka. <laughs>
wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.